Kuc dwa na dziesięć. Programowanie mikroprocesorów w C mocno. Studiuj na Kuc Budzie. Bądź na zajęciach. Dostań es em es a. Tutaj blondyna ze Spotted Wrocław. Napisz do mnie, jak będziesz miał chwilę. Co to się stało? W sumie nic do stracenia. Zadzwoń do niej i umówcie się na bilard. Śmieszkowanie, lożka siedem na dziesięć, dobrze się nam rozmawia. Po bilardzie idziemy na gastro do Maka. Super romantyczna kolacja, kurwo. Po maku przyszła pora na wino. Okazało się, że też lubi pić w plenerze. Ale Carlo Rossi z kubeczków Fresh Market w plenerze najlepsze. W sumie już późno, Seba. Może wpadniesz na kawę. What the fuck, czyżby te słynne segzy? Wchodzimy do mieszkania, idziemy do jej pokoju. Patrzę na biurko i widzę płytki z A V R i A R M. Karyna, ty też programujesz? Usiedliśmy razem do komputera i programowaliśmy całą noc. Nauczyłem jej obsługi timerów i wyzwalania zboczem. Mówię, że muszę iść. Ona pyta, czy nie zostanę na noc. Co? Pytam, co ma na myśli. Ona odpowiada, że była samotna przez dłuższy czas i programowanie ze mną było świetne i może mi się w pewien sposób odpłacić. Nie wierzę jej, ale pomimo to idę z nią. Prowadzi mnie do sypialni. Rozbieramy się. Uprawiam najlepszy seks w moim życiu. Nie tak jak zawsze. Po trzydziestu minutach pada w moje ramiona ze zmęczenia. Mówi, ale masz ogromnego kutasa, Seba. Odpowiadam, ty też.